Cześć wszystkim. Dziś będziemy robić ciasto kruche z malinami i z taką lekką pianką. Potrzebujemy dwie i pół szklanki mąki pszennej, dwieście pięćdziesiąt gramów margaryny lub masła, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, trzy łyżki cukru pudru i pięć żółtek. Margarynę mamy już rozdrobnioną, więc dodajemy dwie łyżeczki proszku do pieczenia, trzy łyżki cukru pudru, takie jakieś, dwa i trzy, oraz pięć żółtek. I to wszystko wyrabiamy w miarę szybko, żeby się połączyło. Można zrobić to też w robocie. Jeżeli ciasto będzie zbyt twarde, możemy dodać jedną, dwie łyżki wody bądź śmietany. Ciasto mamy pięknie wyrobione. Ja dodałam łyżkę zimnej wody, żeby było delikatnie, no takie miękkie, ale wcale nie trzeba. Ciasto mamy pięknie wyrobione. Składniki łą- dosłownie łączymy. Ja dodałam tutaj łyżkę wody. Ciasto dzielimy na dwie porcje. Większą połowę, sześćdziesiąt procent ciasta, będziemy dawać na brytwankę, a drugą, mniejszą, wkładamy do folii i wkładamy do zamrażarnika. Można to zrobić nawet dzień wcześniej, nie ma problemu. Albo wkładamy na pół godziny, godzinę, w zależności ile mamy czasu. Teraz będziemy na blaszkę wyłożoną papierem będziemy kłaść tą większą część ciasta. To jest ta blaszka trzydzieści na dwadzieścia parę bodajże. Ja sobie delikatnie rozwałkuję to ciasto. Wy możecie je urywać i, i możecie kłaść na brytwankę, no jak kto robi, woli z ciastem. Rozwałkowuję mniej więcej na kształt naszej brytwanki. Zawijam ciasto na wałek i przenoszę do brytwanki. I teraz pozostałe ubytki po prostu doklejamy, rozciągamy. Tu gdzie jest więcej, no to po prostu urywamy i dokładamy.
Tak wygląda nasze ciasto rozłożone na brukwance. I to ciasto wkładamy do piekarnika na temperaturę sto dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza i podpiekamy przez około dwadzieścia minut. Ciasto po dwudziestu minutach jest delikatnie podpieczone. Teraz odkładamy je do wystygnięcia. Ok, kruche ciasto już wystygło. Będziemy robić piankę. Potrzebujemy pięć białek, dwa budynie śmietankowe bądź yy, waniliowe, jedno opakowanie cukru waniliowego, pół szklanki oleju i jedną szklankę cukru kryształu, tego drobnego może być, jak nie macie, to po prostu. Do białek dodajemy szczyptę soli, żeby lepiej nam się ubiły i ubijamy na sztywno. Nasza pianka jest już ubita, dodane wszystkie składniki. I teraz na wystudzone ciasto będziemy ją wykładać. Rozsmarowywujemy na całości.
Teraz na naszą piankę będziemy wykładać maliny. Mam tutaj pół kilograma mrożonych malin. Możecie użyć świeżych. Ja mam mrożone. Jeżeli będziecie używać świeżych, to dajcie je otworkiem do góry. No a mrożone, jak to widać, wysypujemy. Maliny mamy rozłożone, więc delikatnie wbijamy je łopatką w tą piankę. Na wierzch naszego ciasta będziemy teraz ścierać na grubych oczkach resztę naszego kruchego ciasta. Ja sobie zrobiłam je w mniejsze kulki, żeby mi szybciej yy, zamarzły i zrobiły się twarde, bo czym bardziej zamarznięte ciasto, wiadomo, tym lepiej się ściera. A ja nie miałam zbyt dużo czasu i ścieramy po prostu na wierzch.